There's a knock on my back door. Distant taps on the first floor. Suddenly it burst open wide. Rooms and then you stepped inside. Ты назовешь меня деткой, своей сладкой конфеткой. Мы улетим высоко.
Cześć, witam wszystkich w filmie. Zobaczcie, mamy oponki nowe. Nie mogłem się już doczekać, kiedy to będzie, ale są założone. Jestem już po krótkiej przejażdżce, nie za długiej, żeby jeszcze się nie przestać cieszyć, żebyśmy razem to zobaczyli. Także tutaj popatrzcie, Alliance takie jak montowane fabrycznie w tej chwili są w manitkach też. Michelinki miałem te stare, tak jak wcześniej widzieliście. No, bardzo dobre opony. Były 6 lat na maszynie, wytrzymały. Jest troszkę bieżnika jeszcze. Także nie powiem, że już były całkiem łyse, ale no muszę mieć mocne nowe opony. Także tutaj jest najważniejsza rzecz. Taki metalowe opasanie tutaj. Nie wiem dokładnie, jak to jest tam zrobione. Nie widziałem tego, ale jest metalowe opasanie. I ono sprawia, że ta opona jest bardzo mocna. W tym przypadku manitka, popatrzcie, 845 symbol. 8 metrów 4,5 tony. Ona podnosi 4,5 niby według danych. 5 podnosi bez problemu, nie odrywając tylnych kół jeszcze. 5,5 zdarzyło mi się rozładowywać takie przyrządy ciężkie, także tam dwóch chłopów musiało z tyłu siedzieć, <laughs> wiecie. Dało radę i te opony to wytrzymały tyle lat, także tutaj padł wybór na takie właśnie. To jest dokładnie opona Alliance Agro Industrial 580, rozmiar 460 na 70 R24. Były może też z Alliance'ów jakieś tam troszkę tańsze, ale no już wiedziałem, że na pewno muszą być z tym opasaniem, no bo tu jest duży udźwig, więc nie ma mowy o innych. No i tak no, kupiłem je z firmy Opmax, link do sklepu wam mogę tutaj zostawić poniżej w opisie, zobaczycie sobie.
Nie sposób nie trafić na ich ogłoszenia na wszelkich tam platformach, OLX-ach i tak dalej, wszędzie się ogłaszają. A do tego polecił mi ich znajomy właśnie o Wleksionie, który nam kosi zboża, kukurydzę, także tam są linglongi właśnie z tej firmy. Mogliście zobaczyć też, kto ogląda Perkinsa, też ma od nich opony, także firma tutaj myślę, że sprawdzona, no bo parę osób tutaj z otoczenia ma od nich i tak w ogóle, co najważniejsze, cena przede wszystkim, no cena jest najważniejsza. Ceny naprawdę dobre są. W porównaniu z Michelinami, no to jest parę tysięcy taniej na całym komplecie. Także to też zadecydowało, no może byłem skłonny też na Micheliny, no bo wytrzymały tyle, ale tutaj trafiłem w firmie na pana Łukasza Dzierżanowskiego, który naprawdę bardzo zna się na temacie, podpowiedział, że nie ma sensu przepłacać, że to jest montowane też właśnie w manitkach seryjnie. Nawet na konkursie jeździłem właśnie dokładnie na takich oponach, więc po co przepłacać? Porozmawialiśmy sobie, także tu jest duży plus właśnie, że dzwonię do obcego człowieka, który naprawdę no nie znamy się, a on ze mną rozmawia, no nie wiem, z pół godziny albo dłużej. Rozgadaliśmy się, fajna atmosfera, także to mi się podoba. No i są oponki. 5 lat gwarancji na to mamy. Tam no udźwig w tej chwili już nie pamiętam. Nośność jaką to ma, to tam są tabelki. Zawsze jak zamawiacie, no to trzeba pytać o takie rzeczy, bo to no to się w głowie nie pamięta. My tutaj nabiliśmy po 3 atmosfery. Tam po rozmowach dotyczących właśnie udźwigu i tak dalej wywnioskowałem, że bijemy równo 3, bo łatwo pamiętać, czasami gdzieś tam trzeba potem dopompować, to wiecie, wbiję 3 i łatwo sobie, nie wiem, paluszki czy coś tam <laughs> zaznaczę, że 3 atmosfery jest. I tutaj no też zdradzę, że <laughs> już zamówiłem jeszcze do ciągnika opony, także też będzie niedługo coś tam się działo. Zmienimy jeszcze w 912 opony, bo też już były stare barumy spękane i będą oponki, także zobaczymy. Ale tam będą linglongi do ciągnika. A tutaj co mogę jeszcze o tym powiedzieć? No, zaraz się przejedziemy, jeszcze zobaczymy, bo no jak się można domyślić, jest wyższa trochę opona od tych starych. Zobaczcie, o, jaki tu jest bieżnik, a patrzcie jaki na starej. Dobra, przejedziemy się. Zobaczymy, a jeszcze zrobimy próbę obciążenia, przeważymy ją, zobaczymy co będzie.
Także nic nie jeździłem jeszcze, zobaczymy. Na nowym asfalcie, no to tak wiecie, taka jazda, no nie skacze, bo jest równo, a ciekawi mnie jeszcze na dziurach, jak to się będzie zachowywało. Być może będzie też takie coś, że opona się musi rozruszać jakoś tam, no tak samo jak buty, wiecie, no. But czasami jest taki, że jest niewygodny strasznie, mamy chęć to wyrzucić, a po czasie jest już całkiem inaczej. Dognie się do nogi, tam uklepie. A tutaj zobaczmy. Uciekłem z drogi. Przejedziemy tam dalej jeszcze. Także tutaj myślę, że nie będę żałował. Przyjechał właśnie wczoraj, zmienialiśmy tam, jak widzieliście, serwis mobilny, kolega Wojtek tu przyjechał. Też zostawię wam link do niego, do Facebooka, zobaczycie sobie, bo fajna sprawa jest takie coś. Przyjeżdża chłopak, zmienia. <laughs> Zmienia to najmniejszy problem, bo to możemy sobie zaplanować. Najważniejsze jest, jak trzeba zrobić kapcia <laughs> gdzieś tam w terenie, nie? To wiecie, klocki, lewarki, to wszystko później takie... Oj, skacze, bo to dziury, także nie patrzcie. I tak to wygląda, no. Dzwonisz nam na akcji jakiejś tam, kapeć, przyjeżdża parę minut. No parę minut może nie, no, załóżmy pół godziny, takie jedno koło. I zrobione, jak się przyciśnie z tematem. Kiedyś miałem takie grubsze awarie, no to tam no już serwis mobilny nie zawsze poradzi sobie, no bo wiecie, no jak rozetniesz oponę czy coś, to koniec, ale ściągnąć, przełożyć, czy tam no łatkę dać, nie ma problemu. Jedziemy dalej. Zawrócimy. Tam w T6 przekładałem opony też przednie, bo się tak krzywo zdzierały, no to Wojtek dał radę też przełożyć. Wiecie, prawa na lewą. I fajnie to teraz się wyrównało. To także 28 cali największe opony, jakie tam zmieści na maszynę mobilną, bo ma też stacjonarną, także to będziemy zmieniać w 900.
Ale no mobilne 28, ale to już też jest dużo, dużo już jest sukcesu w tym, bo przeważnie te mniejsze gdzieś tam się jakieś akcje dzieją, bo tych takich no ciągnikowe duże to tam na tfu, tfu, na szczęście najrzadziej się z nimi coś dzieje. Jednak duża opona, duży obwód i ona tam nie odczuwa tego. Dobra. Rozpędzamy się, jedziemy pod pryzmę, tam gdzie cyklopem próbowaliśmy sobie, przeważymy, zobaczymy jak siądzie, czy może jeszcze dopompować trochę, czy upuścić, czy zostawić. Wbijamy, patrzymy jeszcze co ważne, jak ciągną te opony, bo stare to za cholerę na koniec już nie chciały. Patrzcie. A ładnie, ładnie. No mają tego kopa. Trzeba ładnie nabrać i wysuwamy teleskop. Niech no nas przeważy i wychodzimy zobaczyć. Może takie trochę, jak pokazuję, jak nie robić. O, tak, zacznijmy od tego. Mi czujnik piszczy teraz. Dobra, odłożę chwilę kamerę, bo muszę mieć dwie ręce. Nie będę na głowę zakładał. A co my tu mamy? <laughs> O, patrzcie, jak ośka sobie chodzi. Ja nie podchodzę tutaj za blisko, uciekamy. Trochę może źle stanąłem, bo mi wpadła w te dziury po tylnych kołach. Poprzednich unikałem, tu trafiłem w tylne, ale dobra, patrzcie. Nie ugina się praktycznie nic, także zostawiam te trzy atmosfery, bądź bary, bo to wiecie, różnie kto mówi, ale to wiadomo, każdy na manometrze wie, o co chodzi. O, tak ze słońcem lepiej widać. No to jest ciężar wszystko, patrzcie. Ma co dźwigać. Także tutaj, jeśli ktoś potrzebuje te stare, może mogę w dobrych pieniądzach, tak jak mówiłem wcześniej, już odsprzedać. Piszcie gdzie bądź, zawsze możemy się dogadać. A tak to będziemy testować, zobaczymy jak dalej. Firmę mogę polecić, bo naprawdę no jestem zaskoczony, że to tak wszystko fajnie jest po ludzku, a nie tylko kasa, towar i koniec. Oficjalny dystrybutor tych opon na Polskę. Także tutaj nie wiem, czy gdzieś indziej je kupicie, no z tego wychodzi, że nie. Ale dobra.
O, tutaj niedługo właśnie, dlatego też <laughs> chciałem to z rana nagrać, bo mieszamy kiszonkę zaraz, byłyby brudne i co, śmierdzące. A póki co to jedynie możemy powąchać sobie gumę. Ja lubię zawsze nowe opony, paski, wącham, jakoś lubię ten zapach. I kończymy. Na razie, cześć!
Это так легко. Выстрел прямо в сердце. Мне открылась дверца. Сила притяжения. Быстрый.